Siemanko, witajcie. Na filmie podczas kołowania i startu możecie oglądać samolot Boeing siedem trzy siedem osiemset. Jest to dwusilnikowy, wąskokadłubowy samolot odrzutowy produkowany przez amerykański koncern The Boeing Company. Jest to najpopularniejszy wąskokadłubowy samolot odrzutowy wszechczasów, produkowany w różnych wersjach od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Jest to też najczęściej zamawiany samolot pasażerski. Do tej pory w sumie zamówiono około piętnastu tysięcy sztuk. Boeing siedem trzy siedem znalazł się w Księdze Rekordów Guinnessa po tym, jak producent wybudował dziesięć tysięcy egzemplarzy, stając się tym samym pasażerskim samolotem z napędem odrzutowym wybudowanym w największej liczbie egzemplarzy. Wersja siedem trzy siedem N G New Generation, w tym siedem trzy siedem osiemset, wprowadziła liczne unowocześnienia w zakresie konstrukcji płatowca, systemów nawigacyjnych i systemów zasilania. W flocie LOT obsługuje połączenia średniodystansowe. Skonfigurowany specjalnie dla tej linii zabiera na pokład sto osiemdziesięciu sześciu pasażerów. Ten egzemplarz wyprodukowany został w dwa tysiące piątym roku i pierwotnie latał w China Eastern Airlines, a od dwa tysiące siedemnastego roku lata w barwach lotu. Dzięki Wam za obejrzenie filmu. Jeśli odcinek się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Chętnie poczytam Wasze komentarze i oczywiście zasubskrybujcie kanał, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć, pa!